Cześć wszystkim! Czy mamy tutaj kogoś zainteresowanego kompostowaniem? Co się dzieje w mojej pryzmie? Jeżeli tak, to zapraszam do oglądania. Zobaczcie, pryzma pięknie trzyma temperaturę. Jest tutaj sześćdziesiąt pięć stopni, więc idealnie. Nie jest już za gorąco, zdecydowanie nie. Nawet pryzma obok, która nie chciała się nagrzewać, ma w tej chwili czterdzieści stopni, więc całkiem przyzwoicie. Fajnie byłoby, gdyby miała to te, te pięćdziesiąt pięć stopni, ale tak jak mówię, ona niech sobie tam żyje własnym życiem. Dziś skupimy się na pryzmie właśnie tej tutaj środkowej, ponieważ nie przerzucałam jej tydzień czasu. Ostatni raz przerzucałam ją właśnie w sobotę, w związku z czym przerzucimy sobie ją i zobaczymy, co tam się dzieje. Zapraszam do oglądania. No to co? Wyciągamy sobie termometr. Wrzucę go tutaj do pryzmy obok i zasuwamy z przerzucaniem. Dobra, no to co? Na sam początek rozrzucimy sobie, mieszając odrobinę trocin z siankiem. Oczywiście, jak zwykle, zaczynam od części tej, która jest na wierzchu, kończąc na tym, co w środku. Aha, i zobaczcie, będzie trzeba podlewać. Mimo że pada i że wydawałoby się super, będzie mokra. Nic bardziej mylnego. Bez podlewania się nie obejdzie. Dobra. No to super, jedziemy tutaj. Teraz z górą. No. I na razie jeszcze tutaj fajnie mokro. Wyrozrzucam sobie nim, zostawię to na tamtej, w tamtej komorze. Niech ona się nam ładnie napowietrza. Okej. Nie wiem skąd, ale wziął tu fra-, się fragment ziemi. Pewnie jak przerzucałam z poprzedniej komory, za dużo nabrałam. Ziemia ma swoje plusy w kompostowniku. Jeżeli to jest garść ziemi, to fajnie, kiedy zaczynamy nową pryzmę, żeby do niej dodać troszkę życia.
Trochę mikroorganizmów, jeżeli nie mamy kompostu, może to być garść ziemi, natomiast e, ja nie dodaję e, celowo ziemi, bo tutaj dodało się troszkę przez przypadek. A to ze względu na to, że nie ma co rozrzadzać sobie, oczywiście w cudzysłowie, tego kompostu. Jak chcemy mieć wartościowy kompost, to niech on będzie z różnych materiałów innych niż to, co mamy już na glebie. A tu mamy jakieś, zobaczcie, ach, nie wiem skąd, ale mamy troszkę ziemi tutaj i korzeni. Ach, tam sobie ją na tą pryzmę. Najwyraźniej coś było wyciągane razem tutaj z ziemią. Dam sobie ją na pryzmę, tą, która będzie się dużo wolniej przerabiać. I mieszamy, podrzucamy. Niech się wszystko pięknie łączy. Okej, ale paruje. Wiecie co? Jak tu podrzucam, to po prostu aż się robi sauna. Dobrze, wyrzucam sobie to na boki, wyrozkładam i lecę dalej. Nawet jakieś plastiki tutaj się pojawiają, więc od razu sobie usuwamy podczas przerzucania. Zawsze się znajdzie. Tutaj właśnie było... O, już mi tutaj troszeczkę drzazgi się pojawiły. Czuję też kamienie. No tak to jest, jak zbiera się z takiego podłoża, które ma troszeczkę żwiru w sobie, że zdarzy się jakiś kamień. Zdarzył się też tutaj, tak jak widzicie, plastik. No bo część tutaj drewna, która była przygotowywana na opał, najwyraźniej posiadała ten plastik, ale to można sobie zaraz przy przerzucaniu wyłapywać, żebyśmy nie mieli dziadostwa tutaj w kompoście. Dobra, lecimy sobie dalej. Patrzę, gdzie jest taka fajniejsza, bardziej mokra część i to przerzucam. Dziś nie pada, więc będę musiała zasuwać, zobaczę, kamienie. No, będę musiała podlewać konewkami. No, i nawet takie grubsze elementy też się pozbędziemy. Od razu na tą pryzmę. Aha, tu jest sucho, bo po prostu nawet nie jestem w stanie wbić. Dobra, no to lecimy tu.
Widzicie, jak paruje? Tyle jej było. Pamiętacie? Było zdecydowanie powyżej tutaj tej komory. A teraz tak mało jest. Ja nie wiem, no. Miałam nadzieję, że będzie pełna komora. W związku z tym, że połączyłam dwie pryzmy. Pryzmy z dwóch komór. A mimo to, zobaczcie, nic tutaj. Znaczy nie ma tak, jak myślałam. Niestety, o, muszę sobie tutaj. Niestety, ale właśnie się pomyliłam. Całej tutaj przestrzeni nie wypełnię, całej komory. Ale dobre i co? Ciekawa jestem, czy wy widzicie to, jak paruje. Co tu mamy? Znowu jakiś taki twardy element. Duży, to sobie go wyrzucimy i lecimy dalej. Hopla. Hopla. Jak nie są zbite elementy, to po prostu je tak przerzucam. Jak widzę, że coś jest takie bardziej pozbijane, no to wtedy rozrzucam. A tak to, żeby sobie przyspieszyć po prostu. Ona i tak się, o, zobaczcie, tak można nawet delikatnie tutaj oczepywać o krawędzie, dzięki czemu pójdzie to zdecydowanie szybciej, sprawniej, bo tak to możemy przerzucać tutaj pół dnia, ale nie ma takiej potrzeby. Zobaczmy, co tutaj. Rzucam też na różne części, ale kurczę, paruje nieźle. Teraz muszę zerknąć w kamerę, aż czy wy to w ogóle widzicie? E, chyba trochę tak, no troszkę widać, ale tutaj na żywo mam wrażenie, że, że bardziej to widać. Zresztą, co tu dużo mówić, w powietrzu dużo wilgoci, bo pada cały czas. Temperatura w pryzmie sześćdziesiąt pięć stopni, no więc musi się tutaj dymić z tego. O kurczę, tu już jest tak sucho, że bez podlewania się niestety nie obejdzie. Jeszcze to, o, tutaj zobaczcie, tu mam taki fragment mokry. Dosyć tutaj mokry, więc to sobie jeszcze tutaj gdzieś z tych boków pozbieram. No tak, tu jest mokro.
I wrzucimy to do środka, niech sobie tam to mokro będzie. Kurde, i kolejny kamień. O, jakich, jak tam sięgnąć. Dobra. Tych kamieni trochę tu będzie. Ale właśnie, po to przerzucamy, żeby też przy okazji, jak coś zobaczymy niewłaściwego, wybrać sobie. No to co? To chyba tutaj będę musiała zaraz iść po konewkę z wodą, bo już pojawiają nam się. Nie, nie ma źle. Był taki tylko fragment suchy. Dobra. Ale wiecie co? Mimo to, że u nas ulewa, ja sobie zostawiłam te pryzmy odsłonięte. Miejscami jest naprawdę sucho w tej pryzmie. Albo tylko tak mi się wydaje. Zaraz sobie zobaczymy. Poza tym jednym fragmentem, no nie ma źle. Zresztą myślę, że to widzicie. No widać to jeszcze. Jeszcze jesteście na takim etapie, że to widać, ale obniżę kamerę. Teraz będziecie widzieć lepiej, bo jest obniżone. Więc lecimy dalej. O, tu ciężko się dostać. Zobaczcie, jak tu trzeba wybierać. Nie, no środek całkiem fajny. Zaraz sobie dotknę. Ale ciepły. Dobra, poza tym, że ciepły, czuję, czuję, że jest wilgotny, ale nie będę tego w stanie, chciałam to chwycić w dłonie, żeby zobaczyć, czy, czy jest bardzo wilgotne. Mm, bo jest taka fajna metoda na, na to, żeby sobie zweryfikować. Ale nie ścisnę tego za, za nic, bo jest tak gorące. Natomiast o, tutaj mamy boki bardzo suche, to zostawimy na razie. Damy sobie to później na wierzch i podlejemy. Natomiast y, czuć ewidentnie, że jest mokry ten kompost. Dobra. No i zobaczcie, ja ten kompost nie okrywałam. On sobie tutaj był odkryty, chociaż zaleca się przykrywanie. No to ja widzę, że mimo tego, że on był odkryty, nie jest przemoczony. Wręcz miejscami, jak widzicie, jest suchy. W związku z czym nie ma tak źle, jeżeli się zostawia otwar- otwarty, nieosłonięty. Na jesień, kiedy tych opadów jest więcej, no to już inna sprawa. Ale teraz, kiedy tych opadów nie ma jakoś bardzo dużo, no to możecie sobie, tak jak ja, zostawić go odsłoniętego. Niech po troszeczkę po tej pryzmie popada i będziecie musieli biegać z konewkami.
Dobra, ten fragment znowu wybrałam, a tu jest sucho. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Aha. No, tu ładny, ciemny materiał. I tutaj coś jeszcze goni. No nie. Żyjątka jakieś zwariowały. Szalone po prostu stworzenia. Ale najwyraźniej im się tu podoba. Dobra. Lecimy tutaj, ale wiecie, z tyłu jest naprawdę pięknie. Muszę wam to przesunąć. Znaczy odsunąć tutaj tą część, żebyście zobaczyli, co tam z boku. Tam już jest mocno nawilżone, więc chyba obejdzie się bez podlewania. Poza tym, że fragmenty są suche, tak jak na przykład ta część jest delikatnie sucha i tu gdzieś też z boku mi się pojawiają takie suche, no to zobaczcie, na przykład ta część już jest naprawdę fajnie wilgotna. I to ta część zdrewniała, która najfajniej trzyma wilgoć. Zresztą zobaczcie, jak dotknę, to całą dłoń mam wilgotną. Zobaczymy, czy mi się uda coś... Nie, no zobaczcie, ewidentnie, widzicie? Zobaczcie sobie, jak tu między palcami przecieka mi to, co tutaj wycisnęłam. I znów będę pracować z brudną ręką. Ale tak jest w ogrodzie, że się wygląda, jak się wygląda. Potem będę Wam chciała coś pokazać i moja dłoń będzie straszyć. Ale trudno. Nie pierwszy raz ją widzicie w takim stanie, więc chyba dla Was nic dziwnego. Już mnie pewnie troszkę poznaliście, że ja do ogrodu idę pracować, a nie wyglądać. I podobne podejście mam do ogrodu. On ma być użytkowy, ma mi służyć. W sensie takim, że tutaj ma być dużo roślin i nie zawsze jest czas na to, żeby go dobrze wyplewić, wypielęgnować. Ale i tak pięknie rosną tutaj rośliny. Więc gdybym miała, już Wam to mówiłam, e, gdybym chciała patrzeć na to, żeby on był idealny, to bym go po prostu nie miała, bo czasowo nie wyrabiam. Ale mam za to nieidealny ogród ze smacznymi roślinami. Smacznymi, zdrowymi roślinami. Dobra. No na dole już fajnie wilgotny. Fajnie przerobiony też. Dobra, musimy sobie tam w bok go troszeczkę rzucić. Tą część.
Bo nam się tam dziura zrobiła. No tutaj na dole już taki intensywniejszy zapach. O, ale gorąco. Powiem Wam, że naprawdę tego tutaj z tej strony nie widać, bo przerzuciłam na tą i bardziej paruje ta pryzma właśnie już, ta, ta, ta komora, gdzie ten kompost jest już przerzucany, bo tutaj po tej tak nie widać. Ale za to będziecie widzieć, co dzieje się tutaj na samym spodzie. Okej, no to lecimy dalej. Ale jest jej mało, no nie. Nie ma to, czego się spodziewałam. Tu na spodzie już jest mocno wilgotne. W związku z czym dziś go okryjemy. Cała brudna ręka. A tu kolejna rzecz. Dobra, fajnie spróchniałe to, zbutwiałe to może sobie jeszcze zostawimy w tej gorącej pryzmie. Mimo że to dosyć duży element był. A to co mamy? To mamy chyba z tej grządki, z tej komory obok. Na dole pięknie wilgotne, a miejscami było tak nijak. Ale zapach jest, wiecie co? Niezbyt ładny jakiś taki. Coś tutaj musi być takiego, co, co daje zapach. To pewnie trawa. Nie jest to zapach um, um, taki, jakbym się spodziewała, gdzie są e, trociny. Tylko taki, wiecie co, mocno ziołowy. Jak nieraz są to takie syropy ziołowe, ale nie takie e, typu szałwia, typu mięta, tylko jakieś inne. Kojarzy mi się z jakimiś takimi ziołowymi lekami.
Mhm. I jak widać, jesteśmy już prawie na końcu. Zobaczę tylko, czy dobrze widzicie. Możemy Was jeszcze trochę obniżyć, więc czekajcie chwilę. No, widzicie teraz zdecydowanie lepiej, co tutaj się dzieje. No to co, rzucamy dalej. O, tutaj leci na boki, ucieka mi. To już rzucam naprzód pryzmę. Ciekawa jestem, jaka będzie za kilka dni temperatura. Naprawdę pięknie trzyma temperaturę. Mimo że tydzień czasu nie przerzucałam, nic tutaj kompletnie nie robiłam. No to jak widzicie, sześćdziesiąt pięć stopni. Mhm. Nie chcę Wam tu wchodzić w kadr, ale chyba za chwilę będę musiała, bo jest tutaj już coraz bliżej dna. I myślę, że jak będzie temperatura dalej się tak utrzymywać, to nie będę przerzucać, dopóki ta temperatura nie opadnie, bo już ten kompost, ta pryzma kompostowa jest na tyle fajnie wymieszana, że będzie się dobrze przerabiać. Jest też fajnie wilgotna, zresztą no widzicie tutaj, poza takimi naprawdę niewielkimi fragmentami, gdzie było um, no, przesuszone, no to jest całkiem fajnie wilgotna. Dobra, jeszcze tutaj resztki i zaraz Wam pokażę, co tutaj mamy.
Mhm. Dobra. Lecimy sobie z przerzucaniem. Ostatnie tutaj nasze fragmenty. Za dużo nie ma co, bo znowu dam ziemię, a nie ma potrzeby ich tutaj tylko tak rozrzedzać. Dobra. Mamy to. No to co? To lecimy tutaj z pokazywaniem Wam, co udało się usypać. No zdecydowanie mniej, no zobaczcie. Nie to, że nie sięga do samej góry, to jeszcze tu po bokach. A było, składa się z dwóch pryzm kompostowych. Z dwóch takich komór. Jak pamiętacie, usypywałam najpierw do jednej komory, potem do drugiej. No i e, później przerzucając, połączyłam tę pryzmę. A mimo to, e, jak widać, jest mało tego. No, popatrzmy sobie do pryzmy obok. Temperatura wynosi czterdzieści sześć stopni Celsjusza, w związku z czym troszeczkę poszła w górę. I niech idzie, bo no tej to już jest dużo. Tej póki co jest więcej niż poziom tutaj palet. Ale to ze względu na to, że ona się przerabia wolniej. Także za jakiś czas ona sobie i tak sporo opadnie. Chociaż w międzyczasie będzie dokładana materia właśnie po plewieniu, jakieś takie stare roślinki. Także, także ona i tak będzie co chwileczkę tutaj dokładana. A tu co? Mamy ile stopni po przerzuceniu? Ale paruje aż termometr. Zobaczmy sobie, co nam się tutaj pokazuje. Idzie sobie powolutku do pięćdziesięciu stopni. Ach, czekajcie, bo nie łapię tutaj. Dobra, teraz będziecie widzieć. Zbliżamy się do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. No, nie będziemy tutaj stać i patrzeć. Myślę, że spokojnie za moment pójdzie do pięćdziesięciu pięciu i spokojnie za dzień, dwa znowu osiągnie sześćdziesiąt pięć stopni, bo, bo naprawdę pięknie się nagrzewa ta pryzma. Mimo że już jest stara, już nie jest to pryzma świeżo założona, cały czas trzyma temperaturę. Także tak to u mnie wygląda. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.